Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. Nagrywamy dzisiaj w zasadzie piąty, ale tak naprawdę szósty odcinek naszych diabelskich podcastów. Ja mam na imię Maciek, witamy Was w niezmienionym składzie. Moimi gośćmi są Olek oraz Kacper, redaktorzy UnitedVoice. Cześć panowie.
Cześć, witajcie, witam Maćku, cześć Olku.
Cześć chłopaki, witam wszystkich słuchaczy.
No cóż, panowie, po pierwsze taka smutna wieść na dzisiaj, nie wiem, pewnie wszyscy znali głos pana Tomasza Knapika, który niestety odszedł dzisiaj. Patron wszystkich chyba radiowców oraz ludzi mających cokolwiek wspólnego z mikrofonem, więc bardzo nam dzisiaj przykro w tym dniu. Ale natomiast chciałem tak na początku, bo nagrywamy po w trakcie przerwy jeszcze reprezentacyjnej, ale ostatni nasz mecz, który mieliśmy okazję rozegrać, nie rozmawialiśmy o nim jeszcze, to było spotkanie z Wilkami. Mamy dosyć duże oczekiwania co do tego sezonu, bez dwóch zdań na pewno, każdy z nas. Zwłaszcza po, po ostatnim transferze, transferze Cristiano Ronaldo. Tymczasem te dwa ostatnie spotkania chyba nas rozczarowały, no przynajmniej mnie. To ostatnie zwłaszcza, co prawda wygrane trzy punkty jakieś wymęczone, takie punkty również będziemy zdobywali w tym sezonie, no ale jednak chyba nastawialiśmy się na trochę inną grę na początku sezonu. Przynajmniej tak było w moim przypadku. Przypomnę, jeden zero, po dosyć słabej grze, dosyć dyskusyjnej sytuacji z Nevesem, który nawet później rościł sobie pretensje do, do sędziego już po spotkaniu na, na Instagramie i na mediach społecznościowych, chyba absolutnie już grzebiąc swój przyszły transfer do United. Co myślicie o tym spotkaniu? Jak to wyglądało z waszej perspektywy? Czy, czy faktycznie powinniśmy zaczynać tak, tak mizernie i się rozpędzać, czy już od początku powinniśmy stawiać jakieś bardziej solidne występy na boisku? Olku, proszę cię o twoje zdanie na ten temat.
No, poruszasz tutaj wa- ważną kwestię, bo trzeba y, przyznać, że te dwa ostatnie mecze, czyli mecz z Southampton i mecz z Wolverhampton, no nie, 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 nie były najlepsze w naszym wykonaniu i też uważam, że ten mecz z Wilkami był gorszy od, od starcia z podopiecznymi Ralpha Hasenhüttla. Dlaczego gorszy? No bo strasznie, strasznie wyglądał nasz środek pola. Tak jak pisałem przed meczem, miałem takie obawy, czy Fred z Pogbą mogą, mogą być yy, dla siebie uzupełnieniem. No nie mogą, bo jeden i drugi po- potrzebuje asekuracji kogoś bardziej zorientowanego na zadania defensywne. I w ogóle nie funkcjonował ten środek pola, przez co Wolverhampton z tymi swoimi kontratakami pędziło na czele z Adamą Traore pod naszą bramkę. To jest mecz z gatunku tych, który Na dziesięć razy wygrywamy ten jeden raz, który się udało, no bo tak z obrazu tej gry, no to tutaj jest siedem czy osiem razy, na, na, na te dziesięć my mamy porażkę, może tam raz zremisujemy czy dwa. Dużo, dużo, niesamowicie dużo szczęścia, bo jak tutaj myślę, że Bruno Lage ma troszeczkę zarzutów czy pretensji do swoich piłkarzy, bo byli strasznie nieskuteczni w dobrych sytuacjach bramkowych i mam też taki ogólny problem z tym początkiem naszego sezonu, że możemy chwalić poszczególnych piłkarzy, poszczególne nazwiska, a ciężko jest chwalić jakąś konkretną formację, bo na przykład z meczu z Wolverhampton możemy wyróżnić na pewno Rafaela Varana, który rozegrał bardzo dobre zawody, Dawid De Gea również, ale cała nasza defensywa jako całość, no nie wyglądało to, nie wyglądało to dobrze i obiecująco. W meczu z Southampton mogliśmy wyróżnić Paula Pogbę, ale całej pomocy również nie. Masona Greenwooda, całego ataku również nie. No tutaj też jedynie Greenwood dał jakiś powiew fantazji, bo te skrzydła Sancho, nieobecny już w klubie Daniel James, nie funkcjonowały. Generalnie te, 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 te wejścia Sancho, no nie wygląda to na razie dobrze. Trzeba dać temu chłopakowi czas na przyzwyczajenie się do, do realiów angielskiej ekstraklasy. Na pewno z czasem będzie radził sobie lepiej niż, no tak źle trzeba chyba to powiedzieć, jak w meczu z Wolverhampton, bo, bo to był słaby występ. Dużo znaków zapytania, ale wydaje mi się, to musi ktoś sprawdzić, że to jest najlepszy początek Ole Gunnara Solskjaera, jeżeli chodzi o sezon pod jego wodzą. siedem punktów w trzech meczach. W tamtym sezonie mieliśmy chyba cztery i przed dwoma laty wygrana z Chelsea, remis z Wolverhampton i albo pięć, albo też cztery punkty, bo nie pamiętam, jak się ułożyło trzecie spotkanie, także zaczynamy najlepiej. Yy, Takie spotkania oczywiście czasem też trzeba wygrywać, gdzie nie idzie, ale to, to spotkanie nam nie powiedziało czegoś nowego. My, wydaje mi się, że dużo widzieliśmy takich spotkań w, w, w wydaniu naszej drużyny w ostatnim czasie niestety. Myślę też, że nie ma co przesadzać z jakimiś oczekiwaniami po trzeciej kolejce, bo to pokazał tamten sezon, że dopiero w trakcie sezonu coś się zaczyna klarować, także tutaj nie przekreślam absolutnie jeszcze naszej sytuacji. Tak było gdzieś, że zawsze ta nasza drużyna wchodziła na odpowiedni rytm w trakcie sezonu, a nie na początku, także przesadnie mnie to nie martwi. Pamiętajmy też jeszcze, Ronaldo dojdzie do drużyny, naturalnie z Wilkami nie mógł zagrać, ale jest dużo znaków zapytania, największe przy faktycznie środku pomocy. Ja się cieszę, bo na Newcastle ma być już dostępny Scott McTominay, więc mm, czy to w partnerstwie z Fredem, jeśli Pogba by zagrał na skrzydle, czy z Pogbą w środku pola, no myślę, że będzie wyglądało to lepiej, bo Fred ma za sobą dwa najgorsze spotkania pod rząd, jakie rozegrał w barwach naszej drużyny.
Ale Fred w tym momencie mówi hold my beer i rozgrywa trzecie spotkanie na podobnym poziomie. Ja oczywiście żartuję.
A, to, to, to nie byłoby, nie byłoby to dla mnie zdziwieniem, szczerze mówiąc, patrząc na to, jak Fred lubi, albo raczej Ole Gunnar lubi Freda.
Dla nikogo.
Co do tego meczu z Wolverhampton, to jeszcze my tutaj przed nagraniem rozmawialiśmy z Maciejem o tym faulu na Nevesie. No i tutaj generalnie nie lubię komentować tego typu sytuacji, czy był faul, czy nie był faul. Natomiast tutaj sobie pozwolę odpowiedzieć niektórym krytykom, którzy często porównują tę sytuację do gola z Southampton, gdzie święci nam strzelili po tym, jak Bruno został sfaulowany. No to tutaj jednak spójrzmy na tę sytuację nawet z takiej czysto... To, co widzieliśmy, to był Neves, który w wyniku kontaktu z Pogbą przeszedł sobie kilka metrów, zobaczył, że nasi przejęli piłkę i nagle po prostu y, poczuł wielki ból i się położył i zaczął się tarzać. No, no dla mnie to jest troszeczkę absurdalne, bo jeżeli tam rzeczywiście byłby faul, no to chociaż trochę by tam pokuśtykał, bez względu na to, czy my przejęliśmy piłkę, czy nie. Wydaje mi się, że tutaj było ewidentne y, aktorstwo ze strony Portugalczyka i no nieładnie się zachował, zwłaszcza że były plotki o tym, że ma do nas przyjść. Tak się nie stało. Nie przyjdzie do nas też Saul, o którym byśmy mogli w sumie wspomnieć, bo został wypożyczony do Chelsea. Niestety, bo ja bardzo chciałem tego piłkarza w United. Natomiast jeszcze co do tego meczu z, Wol- z Wolverhampton, to nie wiem, czy pamiętacie, ale w zeszłym sezonie był w zasadzie bliźniaczy mecz z Wilkami, kiedy to Rashford w końcówce właśnie strzelił. Wydaje mi się, że to też było na jeden zero, tak jak, tak jak w tym meczu, więc generalnie Wilki nam nie leżą jako rywal. Mecz do zapomnienia z pewnością, mecz, który mogliśmy przegrać, mogliśmy zremisować, jednak go wygraliśmy, więc wydaje mi się, że tutaj najważniejsze co to trzy punkty i zapomnijmy o tym spotkaniu, tym bardziej, że tak jak mówiliście, za chwilę wystąpi u nas Cristiano Ronaldo, bo już w meczu z Newcastle może wystąpić. Miejmy jedynie nadzieję, że nie będzie go tak wprowadzał Ole, jak wprowadzał Sancho i Varana, tylko no, od razu wypuści Portugalczyka na, na spotkanie. No i zasługuje na wyróżnienie na pewno Champions League Varane. Olku, zgodzisz się pewnie ze mną, że bardzo byliśmy podekscytowani jego ogólnym występem z Wilkami, no i tą asystą.
To powinno się pojawić jako nas, nasz otwierający dżingiel dzisiaj, w dzisiejszym podcaście. Nie wiem, może tak się stanie. Ten faul był, faktycznie był i go nie było, zwłaszcza że to było praktycznie pod, pod samymi Pod samym okiem Mike'a Deana, który stał przy, przy tej sytuacji i puścił, zdecydował się na puszczenie akcji. Neves, no, miał prawo rościć sobie jakieś pretensje do, do sędziego, wiadomo, jest to zawsze sytuacja sporna. Na szczęście wygraliśmy mecz, mecz był słaby. Mi się bardziej Pogba podoba na tej roli, w tej roli fałszywego skrzydłowego niż, niż w tej jako środkowy pomocnik.
Zdecydowanie. Jak Solskjaer daje mu taką, jak sam mówił na konferencjach, luz, luz, wolność, pewną swobodę taktyczną, gdzie nie musi grać tak bardzo zdyscyplinowany, to wygląda o wiele lepiej niż jak ciążą na nim też różne zadania no, związane z grą w środku pola i właśnie cofaniem się po piłkę.
No, to jest lepiej. O, defensywne. Ale to będzie trudne w tym momencie po przyjściu właśnie Ronaldo do, do, do zespołu, bo
No, szczerze nie, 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 nie zdziwiłbym się, jakby na Newcastle Pogba wyszedł, no to zależy od Scotta, na, na, na skrzydle, bo Sancho wrócił z jakimś drobnym urazem z, z kadry, no i nie zaprezentował się, to nie był występ, po którym wchodzisz na stałe do jedenastki, będzie musiał jeszcze trochę powalczyć.
też prawda.
Nie zdzi-
Zaraz tutaj ujawnię nasze czaty z pomeczowe, kiedy rozmawialiśmy na temat naszych daremnych skrzydłowych i kto jest bardziej daremny w tym momencie. Nie, ale to prawda, oczywiście śmieję się, nie, nie twierdzimy, że Sancho będzie jakimś niewypałem, ale te, to pierwsze spotkanie na pewno nie, zależy, nie może zaliczyć go do udanych. W tym momencie pozbyliśmy się Daniela Jamesa. Champions League Varane jak najbardziej, bardzo udany debiut. Moim zdaniem jest to, był to strzał w dziesiątkę. Zresztą to nie jest tylko chyba moje odosobnione zdanie, ale wszyscy się cieszymy z tego, z tego zawodnika. Za chwilę Cristiano Ronaldo. No i właśnie, panowie, jak ocenimy to okno, bo pięciu piłkarzy do klubu trafiło, <clears throat> przepraszam, po, po tym otwartym oknie transferowym tego lata, natomiast dwudziestu trzech aż opuściło klub. Oczywiście nie, nie wszyscy permanentnie, natomiast no, jest to dosyć, dosyć wysoka liczba. Wydaliśmy, zdaje się, sto siedem milionów, tak, funtów. Za Ronaldo będziemy płacić, uwaga, dwadzieścia trzy miliony, ale przez pięć lat, <laughs> więc to już zupełnie jest promocyjna cena. Daniel James sprzedany za do-, całkiem dobre pieniądze, mówiło się o trzydziestu milionach funtów, w efekcie zdaje się kwota, za jak-, za jaką, e, odszedł, to dwadzieścia osiem milionów, e, ale euro. No niemniej jednak, e, trzeba przyznać, że chyba od przyjścia Ole Gunnara Solskjaera do klubu dzieją się w polityce transferowej bardzo udane rzeczy. E, czy to jest jego zasługa? Na pewno jakaś też. E, na pewno jest to również zasługa nowego sztabu dyrektorskiego. Jest to również zasługa Eda Woodwarda i jak byście ocenili to okno na od jeden do dziesięciu? Nie pytam ciebie, Olku, chociaż pewnie powiesz mi nie to, co sądzę, że mi powiesz, ale Bo tutaj zarzekałeś się wielokrotnie, że ocenisz na dziesięć, jak przyjdzie Cristiano Ronaldo do klubu. Masz Cristiano Ronaldo w klubie. E, Brakuje mi jednego transferu. Ja oceniam osobiście okno na dziewięć. A wy, panowie? Kacper, chciałbym poznać twoje zdanie najpierw.
Też bym dał właśnie dziewięć na dziesięć. Wiadomo, duży wpływ na moją ocenę ma właśnie ten powrót Cristiano Ronaldo. Natomiast ciężko ten transfer oceniać jakby tak pod względem naszej strategii, bo wydaje mi się, że transfer Ronaldo to bardziej wykorzystanie okazji, że on chciał odejść z Juventusu, a nie jakieś nasze tutaj wyjątkowe negocjacje. No i też ta presja, że ma odejść do City, dużo tutaj pomogła na pewno w mobilizacji. No przyjście Sancho, no ja osobiście, jak wiecie, bardzo chciałem tego piłkarza, więc też dla mnie tutaj ma duży wpływ na ocenę. No Tom Heaton to raczej, raczej ani tak, ani nie, no po prostu jest jako trzeci bramkarz. Cieszy ten Varane, natomiast no wydaje mi się, że zgodzisz się ze mną, Maciej, że tutaj przede wszystkim my byśmy chcieli zobaczyć środkowego pomocnika defensywnego i wydaje mi się, że ta pozycja yy, też nie chcę jakby usprawiedliwiać potencjalnego niewygrania mistrzostwa przez Ole tym, że no byśmy wygrali, gdybyśmy mieli środkowego pomocnika defensywnego. Tak nie można mówić, bo każda drużyna, umówmy się, ma jakieś braki. No, na przykład Manchester City nie ma dobrego napastnika, no jest Gabriel Jesus, który, umówmy się, nie jest jakimś wybitnym strzelcem. Yy, więc my możemy o takiej pozycji, yy, na taką pozycję właśnie wskazać środkowego pomocnika defensywnego, ale no presja nadal jest i Ole no, musi wygrać. No, coś, co musi, chce coś zobaczyć w gablocie yy, po tym sezonie. Czy to będzie Premier League, ewentualnie Liga Mistrzów, ewentualnie Liga Mistrzów, ale yy, wrac-
Czyli Puchar Carabao ci nie zadowoli, ani tym bardziej F A Cup.
Oj, oj, no kurczę, nie, niestety, niestety się rozwy- rozwydrzony zrobiłem
Wiesz to...
Wyobra- wyobrażacie sobie tego Ronaldo, który <laughs> przychodzi do
przez to okienko.
Który podnosi Carabao Cup.
zespołu i mówi tam do chłopaków, no <laughs> słuchajcie, w tym sezonie to musimy tą Carabao, to jest nasz cel.
Odebrać City ten, ten puchar. <laughs> Nie no, a tak jeszcze a propos składu się, się, się wtrącę tobie, bo ze wszystkich klubów, które faktycznie każdy ma jakieś braki, ale wydaje mi się, że jedynym zespołem, który tych braków praktycznie na żadnej pozycji jednak nie posiada, jest Chelsea, bo, bo oni wzmocnili się przez te dwa ostatnie czy trzy ostatnie okienka bardzo, bardzo tak powiedziałbym komprehensywnie, <laughs> ale no dosyć kompleksowo. My też tego potrzebujemy. No, tam może trochę słabiej jest w obronie niż, niż tak, mogliby, tak.
Środek obrony, myślę, że chci- chcieliby kibice Chelsea zobaczyć kogoś z lepszym nazwiskiem.
Jules Koundé efektywnie nie przyszedł do klubu, mówiło się bardzo mocno o jego, jego transferze. Natomiast Olku, jak myślisz, oprócz o, oczywistych kandydatów na stanowisko defensywnego pomocnika, czy to jest twoje wymarzone okno?
No ciężko, ciężko mi sobie tak przypomnieć jakieś lepsze okienko w naszym wykonaniu. Musimy pamiętać, my narzekamy na brak transferu pomocnika, ale musimy pamiętać, że cały sztab szkoleniowy, włącznie z trenerem, dyrektorami i wszystkimi wokół pierwszej drużyny, ustalili priorytet jako środek obrony i prawe skrzydło i tych zawodników Solskjaer dostał, nieprzypadkowych. Dodatkowo przyszedł jeszcze Ronaldo. Solskjaer wspominał na początku okienka, że może ktoś by się przydał do rywalizacji z Martialem i Cavanim. I taki napastnik też przyszedł. No wydaje mi się, że tutaj, gdyby to było takie okienko jak rok temu, że jednak no, no pewny taki jakiś niesmak, czy nie tyle niesmak, co po prostu brak takiego jednego dużego transferu, tylko kilka mniejszych, nie do końca może przekonujących, różnie, różnie losy Telesza, Donego i Cavaniego się potoczyły w naszej drużynie. No to tutaj można byłoby mieć wymówki, no ale jeżeli przychodzi do ciebie taki piłkarz jak Rafael Varane, przychodzi Jadon Sancho i przychodzi Cristiano Ronaldo i wszyscy ci piłkarze chcą wygrywać z nami ligę i ligę, Ligę Mistrzów, no to sam sobie Solskjaer podnosi troszeczkę oczekiwania względem swojej osoby i kładzie na sobie większą presję, bo wydaje mi się, że tych wymówek nie ma. No nie ma zespołów idealnych, są, są, są bliskie ideału i nasza pewnie gdybyśmy pozyskali tego pomocnika defensywnego, taka by się stała. Solskjaer powiedział, że przy, przy okazji transferu Jadona Sancho, że on rozmawiał z właścicielami, że nie interesował go plan B, że oni chcą kupować tylko piłkarzy na, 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 na tego swojego pierwszego wyboru, co nie jest do końca prawdą, bo Solskjaer już kilka transferów dokonał, które nie były jego pierwszym wyborem. No ale to też odnosi się do osoby Declana Rice'a, który wyceniany jest przez West Ham na sto milionów euro, co nie jest sumą no jakby rozsądną za tego piłkarza, pomimo jego niewątpliwych umiejętności, tego jakby pomógł naszej drużynie. Najwyżej, wiecie, będziemy mieć środek pola dziurawy, ale będziemy grać formacją cztery jeden pięć i, i, i tyle. I tak, tak, no to byśmy chcieli zobaczyć.
I wygrywać siedem pięć. Już pojawiają się memy, że jesteśmy jak Donat, nie? Dookoła piękne ciasta, a w środku dziura w postaci Freda. No, no niestety tak to wygląda, nie można mieć wszystkiego. Oczywiście fajnie byłoby, jakbyśmy dostali te, te transfery wymarzone. Absolutnie nie ma żadnych wymówek. Zgodzę się, faktycznie Ole nałożył na siebie jeszcze dodatkową presję, ale nie tylko w postaci tego, że, że sprowadził trzech klasowych piłkarzy, ale myślę, że tym transferem Ronaldo to, to albo wykopał sobie grób, albo postawił sobie pomnik, bo Jeżeli faktycznie będzie tak, że... Znaczy ja nie wierzę w jakieś ogrywanie, w, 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 przepraszam, takie adaptacje do składu Cristiano Ronaldo, to będzie dla mnie śmiech zupełny i to już będzie...
No ale dobra, ale pamiętajmy, bo, bo śmialiśmy się, chcieliśmy tego Sancho, no a może jednak Solskjaer na treningach widział coś więcej, bo te, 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 to nie tylko to dziewięćdziesiąt minut z Wolverhampton, tylko jeszcze trzydzieści z Southampton, te sto minut, nie było tam nic.
No, no, no. Nie, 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 ale nie, no śmiejemy się. Tak, tak. Jasne, ja się śmieję, bo ja nie, nie porównujmy po prostu Ronaldo do żadnego piłkarza, którego mamy, nie?
Jasne, no to tak.
To, to, to tego jego nie będziemy odgrywać.
On z miejsca jest najlepszym zawodnikiem.
Ja rozumiem, że ogrywa, ogrywamy Sancho, że ogrywamy Dony, albo nawet go nie ogrywamy, e, że powoli się wprowadza piłkarzy do składu, zwłaszcza takich młodych, bo Sancho jest jednak cały, cała kariera przed nim praktycznie, nie? Na razie pokazał bardzo wiele, co prawda w słabszej lidze, ja go nie przekreślam absolutnie i to jest normalne, że się tak piłkarze wprowadza. Natomiast no, piłka, piłkarzy gotowych dookoła buduje się zespoły y, typu Cristiano Ronaldo, nie można wprowadzać powoli do składu. To jest gościu, który przyszedł od razu, od razu y, y, wmaszeruje tam do nas i, i nie wiem, czy wszyscy będą mogli mu mówić po imieniu nawet, nie? Ale ogólnie rzecz biorąc, y, jeżeli to się nie uda, taki eksperyment i, i nie wygramy nic, to, to wydaje mi się, że, że to, to jego los jest przesądzony. Mówię tu o trenerze, nie? Bo przecież nie wierzę, że wygrywając nawet Carabao i że klub, ambicja klubu będzie taka niska, aby kontynuować współpracę. Faktycznie, jeżeli się włączymy i będziemy walczyć tam do końca o te trofea, dwa pozostałe, czyli, czyli znaczy Puchar F A również jest dosyć dużym trofeum niby, ale no umówmy się, jeżeli będziemy walczyć do końca o Ligę Mistrzów, jakiś półfinał czy, czy finał, czy będziemy walczyć do końca o, o wygranie Premier League i przegramy ją nie piętnastoma punktami, czy ośmioma, a, a czterema na przykład, to, to, to można powiedzieć, że jesteśmy faktycznie poważnym kandydatem. Ale myślę, że jednak jakiś puchar w gablocie musi się znaleźć i, i no nie wygłupiajmy się z jakimś Carabao. Tutaj powinniśmy ogrywać piłkarzy słabszej jakości, powinniśmy trochę eksperymentować. Mamy już piłkarzy do rotacji, po to przyszedł też Heaton przecież chyba, żeby tam grać troszeczkę w, w rotacji właśnie, można ogrywać Donego, więc no mamy teraz szerokość składu i absolutnie nie ma żadnych, żadnych wymówek, ale takie już się pojawiają na, na zaprzyjaźnionych grupach, forach. Oczywiście to, ten, ten transfer, którego nie było, jest teraz dla wszystkich najważniejszy. No, nie, no nie, nie da mi się zwariować.
Wiesz, ale tak to cały, cały czas co, co roku znajdziesz piłkarza, który ci nie... Rok temu to był Jadon Sancho, dostaliśmy trzy jeden od Crystal
Oczywiście, za rok nie be...
Za, za, za rok to będzie prawy obrońca.
Palace i, i, i nie było Jadona Sancho.
Za, za rok...
Za rok to nie będzie zmiennika
Yy, nie, to z-, za
Prawego
Arona
rok nie
obrońca, tak,
Wan-Bissaki.
będzie,
dokładnie.
Pogba odejdzie.
za rok nie będzie Pogby, nie będzie jednak bramkarze nasi nie dojadą, yy, bo zobaczymy, jaki będą mieć przed sobą sezon, bo różnie może być.
Zawsze jest problem. Mhm.
Yy, prawy obrońca też, no zawsze znajdziesz jakąś słabszą pozycję, nie będziesz miał jedenastki całej z, z równych piłkarzy na tym topowym poziomie.
Oczywiście. Oczywiście, że tak.
No to tylko w P S G. Natomiast wydaje mi się, że będziemy musieli w styczniu pójść po, po defensywnego pomocnika i o tym się mówi.
Myślę, że w styczniu po, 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 pożegnamy Donego.
Moim zdaniem jest to możliwe.
Tak mi się, tak mi się wydaje.
Donego i Martiala możemy pożegnać. Znaczy Martiala mieliśmy wypożyczyć w ogóle, była propozycja z Lille, ale niestety sam zawodnik nie wyraził na to zgody.
Everton, Everton też bił się o Donego wypożyczenie, ale myślę, że Holendra trzeba sprzedać, a nie wypożyczać.
Też. Fajnie byłoby włączyć Lingarda do tej, do, do tej wymiany z Rice'em, aczkolwiek no właśnie chciałem wspomnieć.
Ale to nadal wychodzi ci siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt milionów, nie?
No, tak, ale możemy ewentualnie sprzedać Lingarda do West Hamu i pomyśleć o Bissoumie. No jest, jest kilka opcji, nie musimy się tak, tak kurczowo trzymać tej opcji pod tytułem Rice, nie?
Nie no, panowie, ale <laughs> to, to też jest <laughs> śmieszne, że w jednym okienku nie, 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 Jezu, kibice nie wszystkich klubów mogą mieć transfer Rafaela Varana, transfer Cristiano Ronaldo, transfer Jadona Sancho, jeszcze narzekać, że czegoś im brakuje. <laughs> Chyba jesteśmy troszkę, troszeczkę tacy zbyt <laughs> rozpieszczeni właśnie i zbyt pretensjonalni.
No, rozpieszczenie. Ale no wiesz, wydaliśmy sto siedem milionów, zdaje się Arsenal wydał sto trzydzieści <laughs> i nie, no to jest tak łatwe bardzo teraz <laughs> naśmiać się z Arsenalu, ale to co tam się dzieje, to była naprawdę o pomstę do nieba. Arsenal jest na ostatnim miejscu w lidze, my jesteśmy na trzecim, te pieniądze są bardzo dobrze wydane moim zdaniem i, i mamy, nie mamy na co narzekać. Jeżeli przyjdzie jeszcze jakiś defensywny pomocnik w styczniu, to już w ogóle jesteśmy absolutnym hitem. Teraz wygraliśmy okno na sto procent moim zdaniem. To tymi transferami wygraliśmy absolutnie, nie ma lepsze, nie ma zespołu, który, który uczy, poczynił lepsze ruchy transferowe. Zostajemy z kilkoma zawodnikami, który, których występy i obecność w klubie stają pod znakiem zapytania, typu właśnie Jesse Lingard, który, który strzelił dublet w ostatnim spotkaniu Anglii, a wcześniej udało mu się to chyba te dwie bramki strzelić przez sześć lat swoich powołań, więc Anthony Martial również, a e, chyba naj, najważniejszym jednak e, hitem całego zgrupowania, całej, całej kolejki zgrupowań reprezentacyjnych jest e, pobicie rekordu bramkowego przez naszego nowego piłkarza.
Anthony Martial pierwszy gol od pięciu lat.
Cristiano Ronaldo ma sto jedenaście goli, w tym momencie jest e, chyba liderem wszystkich klasyfikacji strzeleckich, oprócz Mistrzostw Świata oczywiście, bo w piłce klubowej, piłce w klubie Realu Madryt, w Mistrzostwach Europy, w piłce reprezentacyjnej. No, jeszcze dziesięć lat temu były tam zupełnie różne nazwiska, teraz na wszystkich pierwszych miejscach jest Cristiano Ronaldo, więc tak, tak tylko to jeszcze zamknę ten dzisiejszy podcast taką ciekawą statystyką. Mówi się, że nic nie wnoszącą, wnoszącą do, do tego jego, do tej jego kariery. Natomiast moim zdaniem mecz z Newcastle to jest mecz, na który chyba dawno tak nie czekaliśmy jako kibice United.
No, ja to nie czekałbym <laughs> na niego nawet bez, bez tego Ronaldo. On daje, dodaje tą szczególną magię. To po prostu jest taki mecz, który Newcastle w tych trzech meczach stracił osiem bramek i to jest taki mecz, który możemy zagrać ładnie i, i strzelić powyżej czterech bramek, myślę.
Tak.
Z Ronaldo szczególnie oczekuję tutaj wysokiego zwycięstwa.
Mhm.
Taki mecz na przełamanie gdzieś tej naszej mizernej gry z dwóch ostatnich spotkań.
Tak, trzeba chyba jednak troszeczkę odbudować się będzie i optymistycznie podejść do tego, do tego meczu. Wydaje mi się, że mamy szansę zagrać ładny futbol i oby tak było. Nie słyszeliśmy o wielu kontuzjach, tylko Sancho, o którym wspomniałeś. Co, Kacper, kupiłeś już Cristiano Ronaldo swojego fantasy Premier League teamu? Czy jeszcze nie?
Ja niestety nie jestem graczem Fantasy Premier League, więc tutaj to wy musicie, to wy musicie tutaj powiedzieć.
Oj.
Widziałem jedynie, że, że ile, ile tam dwanaście milionów kosztuje?
Ja mam.
dwanaście i pół.
O.
Tak, tak, dwanaście i pół.
dwanaście i pół zdaje się, tak?
I u mnie jest i chyba go wrzucę na kapitana na to Newcastle.
Ale jeśli, jeśli pytasz o Ronaldo, to chętnie odpalę edytor w F M i sobie go dołączę do naszej drużyny w najnowszej odsłonie.
Jaki wynik typujecie? Tak na zakończenie?
cztery jeden z mojej strony. Dwie bramki Ronaldo i asysta.
To ja trzy jeden.
siedem zero.
<laughs> Przepraszam.
A trzym, trzym, trzymacie to San Marino chyba z Polakami.
Pewnie, że tak.
No, wiesz co, naprawdę. Ale tam nie było siedem zero z Polakami.
siedem jeden, ale my zachowamy czyste konto.
No. No oby, no oby, zobaczymy. No nic, panowie, dziękuję bardzo wam za, za dzisiejszy odcinek. Dziękuję słuchaczom i zachęcam oczywiście jak zwykle do komentowania, zostawiania subów, lajków oraz do odwiedzin na naszej grupie i na naszego fanpage'a. Panowie, widzimy się pewnie wkrótce. W przyszłym tygodniu nagramy kolejny podcast i do usłyszenia.
Dziękujemy słuchaczom i dziękuję wam panowie. Do usłyszenia.